O, ciao a tutti! Słuchajcie, zrobiłam super galaretkowca. Piękny, zobaczcie, jaki duży. Zanim przejdę do przepisu, to chciałam Wam powiedzieć, że potrzebna nam jest taka forma o pojemności 2 litrów, bo to jest bardzo ważne, bo tutaj dużo jest tego jogurtu i w ogóle litr. To ma forma 23 cm, ale pojemność 2 litrów. Natomiast takie foremki, które mamy w domu, litrowe, są za małe, to od razu mówię. Słuchajcie, zapraszam Was na przepis i zapraszam Was na mój kanał Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Zobaczcie, jak ja to zrobiłam, a później będziemy degustować.
No i zabieramy się do przygotowania. Ja mam 3 galaretki, jedna agrestowa, wiśniowa i truskawkowa. Wszystkie te galaretki rozpuściłam w dużej ilości wody, to 400 ml, ale polecam Wam rozpuścić na przykład w mniejszej ilości wody, na przykład 250 gram. Wtedy macie mniejszą objętość tych galaretek. No i na przykład w jakimś tam naczyniu, jakimś talerzu i tak dalej. Tu są już zastygnięte galaretki, przykryłam i wstawiłam do lodówki. Tutaj mam 50 gram żelatyny. Żelatynę zalewam zimną wodą, 100 gram i zamieszam i zostawiam do napęcznienia, gdzieś tak na 2-3 minuty. W międzyczasie będę podgrzewać śmietanę. Mam 150 gram słodkiej śmietany. Ale jeszcze jedna uwaga. Po prostu jogurt należy wyciągnąć godzinę albo półtorej godziny wcześniej, żeby nabrał temperatury pokojowej, bo składniki muszą mieć wyrównane temperatury. I teraz do takiej ciepłej śmietany wrzucamy naszą żelatynę. Mieszamy dotąd, aż nam się żelatyna dobrze rozpuści. I później połączymy z naszym jogurtem. Ale jogurt musimy, zaraz dojdziemy do jogurtu, jogurt musimy wymieszać z cukrem pudrem. Tutaj mam 200 gram cukru pudru. Jeżeli ktoś lubi bardzo słodkie deserki, to wsypać sobie 250 gram cukru pudru. No i zamieszamy. Jak już nasza żelatyna jest ostudzona, ja tu macam, jest ostudzona, łączymy z naszym jogurtem i to wszystko pięknie zamieszamy.
Nie wiem, czy powiedziałam, ale śmietana była 30%. Ale jak ktoś nie ma 30%, może użyć nawet taką 18%, a to jest słodka śmietana. Teraz galaretki wyciągnęłam z lodówki, pokroję, wrzucę do mojego naczynia. Tak jak mówiłam na początku, musimy mieć większą formę, bo jest dużo galaretek, no i płynów jest dużo i to wszystko się podniesie. No i teraz wszystko pięknie to wylejemy na naszą galaretkę, całą tą masę. Należy dobrze potrząsnąć, żeby płyn nam przeszedł tam na dół. I polecam też dobrze zamieszać taką szpatułką, żeby masa się tak przedostała na dół. Ja w jednym miejscu dobrze nie zamieszam i już później to zobaczycie, jak mi wyszło, że w jednym miejscu miałam więcej galaretek. Takie coś wstawiamy naczynie do lodówki na całą noc. A teraz już po całej nocy wyciągamy. Ale jak wyciągamy? Naczynie wstawiamy do ciepłej wody na 3-4 minuty. Ona nam się tam ogrzeje pod spodem, ta galaretka, i zobaczycie, jak fajnie mi wyjdzie z tego naczynia. Ja tutaj pięknie okroiłam i zaraz będziemy wyciągać. Także tak jak powiedziałam, ważne jest, jak zamieszamy nasze galaretki. No i galaretki kupujecie takie, jak Wam się podoba, różne kolory. Ja akurat takie dostałam. Teraz jak nam wyleci ta galaretka na ten talerz, ten galaretkowiec, to wstawiamy gdzieś na 15 minut, żeby ta górna część nam bardziej zastygła, bo ona, wiecie, pod wpływem tej ciepłej wody się troszkę tak jakby lekko ogrzała. No i teraz będzie efekt końcowy, degustacja.
Słuchajcie, już widzieliście, jak robiłam i jak zauważyliście, włożyłam tu do mojego zlewu, do ciepłej wody, nie gorącej, tylko ciepłej, tak jak tam powiedziałam. I widzieliście, jak mi fajnie odpadło. Tutaj nożem pokroiłam tak dookoła i jest ok. Powiem Wam, że ta forma jest dosłownie gładka, tylko tak nożem robiłam i tak fajnie mi wyszło. Ok, słuchajcie, jak tak wyciągniemy, to najlepiej wstawić na chwilę do lodówki, ojejku, na 15 minut, żeby to po prostu nam bardziej zastygło, bo wsadzaliśmy do ciepłej wody. No, a teraz możemy rozkroić. Po 15 minutach, jak stało w lodówce, rozkrawamy i patrzymy, jak nam wyszło. Mam nadzieję, że mój mąż mnie będzie dobrze nagrywał, ale ja muszę przybliżyć, bo non lo so che mi stai facendo bene o no. Ja utnę taką tą, muszę do męża mówić po włosku, bo wiecie, on po polsku nie za bardzo. Utnę dwie, bo jedna dla mnie, jedna dla niego, ale fajnie się kroi. Okej.
Ale łyżeczkę to wzięłam jedną, widzicie? Pomyślałam tylko o sobie, a nie o nim. O, zobaczcie, jak pięknie wygląda. A vicini questa ja położę tu, słuchajcie. Oj, ale pięknie wygląda. Zobaczcie, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Adesso metto un altro momento. Zaraz będzie dla niego, bo on <laughs> nagrywa, to od razu nie dostanie, ale muszę dobrze to odkroić. Jejku, cudownie to wygląda. Oj, nie wiem, czy widać, Aleksandro, fai vedere. Ja tak położę, wiecie co? Rewelacja, rewelacja. Tu położę, może tu położę. Pokażę Wam tak z bliska, jak to pięknie się prezentuje. Zaraz fotki zrobię na YouTube'a i na inne strony. O, pięknie. Aleksandro, dopo. Poczekaj, trzymaj, dam Ci od razu. Li do subito. Tieni, prego.
Grazie.
Już Wam mówię, jak smakuje. Rewelacyjnie się prezentuje, prawda? Orzeźwiające. Chciałam powiedzieć, że takie jogurtowe, takie galaretki, galaretkowiec możecie robić całe wakacje, a że za 2 dni jest Dzień Matki, bo dzisiaj jest 23, a za 3 dni 26 to róbcie taki galaretkowiec, no i na inną okazję. Pięknie, pięknie. Jeszcze raz pokazuję. Zapraszam Was na mój kanał. Nie zapomnijcie zostawić suba, subskrypcję, znaczy się suba, lajka i w ogóle komentarze. I dziękuję bardzo i do zobaczenia do następnego przepisu. A wszystkim mamom składam wszystkiego najlepszego. Ciao a tutti!
Ciao a tutti.